Cześć, tu Michał z działu marketingu Rakowa. Nie widzicie mnie, ponieważ stoję za kamerą. Wybrałem się na wspólny przejazd z kibicami na mecz do Bełchatowa, organizowany przez klub. Zakupu miejsca w autokarze dokonujemy na stronie bilety kropka rakow kropka com. Wspominam o tym, ponieważ nie ma możliwości kupna biletów na miejscu. Autobusy ruszają spod byłego parkingu Intermarché przy ulicy Lipowej trzydzieści trzy, zawsze trzy godziny przed meczem. Na miejscu spokojnie można zostawić auto. Mecz Raków Śląsk-Wrocław zaczynał się o osiemnastej, więc godziną odjazdu była piętnasta. O godzinie czternastej trzydzieści spotkałem już wielu kibiców. Postanowiliśmy chwilę z nimi porozmawiać i zapytać o przejazdy.
Możemy tylko zachęcić wszystkich do przejazdów, jest bezpiecznie, jeździmy z dziećmi, nic się nie dzieje, jest świetna zabawa i warto wspierać Raków, bo naprawdę nas potrzebują.
My pierwszy raz.
My pierwszy raz. My z Anglii jesteśmy pierwszy raz.
My z Anglii, więc nie wiemy.
No i proszę bardzo, pierwsi kibice z zagranicy, jest super. Miejmy nadzieję, że będzie Wam się podobało i wszystko będzie w porządku.
Jasne, że będzie.
Super, dzięki śliczne.
Powiem tak, ja jestem akurat pierwszy raz.
Kolejna osoba pierwszy raz.
<laughs> Tak.
A pan?
Stwierdzić. Nie, pierwszy raz, ale widać, że to jest jakoś tak w miarę zorganizowane, tak więc jest bezpieczne miejsce, z którego można, że tak powiem, zabrać kibiców.
Już kupę czasu nie, czasu nie mieszkam w Częstochowie, kolega też z Holandii wrócił i tak sobie stwierdziliśmy, że wybierzemy się na mecz.
No i super, fajnie. Dzięki śliczne.
Proszę bardzo.
Ostatni kibice wsiedli do autokaru i ruszyliśmy w drogę. Dla informacji, w trasie był jeden postój.
Korzystacie często z tych przejazdów?
No to już jest któryś raz od początku rundy, także ze względów ekonomicznych i tego klimatu wydaje mi się to lepszą opcją.
E, pan pierwszy raz, tak?
No tak, autokarem.
Dzisiaj autokarem pierwszy raz. I jak ogólnie wrażenia z przejazdu?
Jest y, wesoło, sympatycznie. Proszę pana. Także jest bardzo fajnie i przyjemnie. No.
Pozytywne wrażenia. Pozytywne wrażenia.
Bardzo pozytywne.
Dziękuję. Korzystacie, panowie, z przejazdu?
Oczywiście, że korzystamy od samego początku. Od samego początku.
Poza, poza jednym przejazdem, tak?
Tak, raz, raz wykorzystaliśmy przejazd prywatny, a tak poza tym cały czas korzystamy tu z przejazdu klubowego.
No jest to, jest to, jest to dla nas wygodne, bo jesteśmy z Rakowa, także, także...
Więc mamy po pierwsze wyjazd mamy pod nosem, po drugie dziesięć złotych też nie jest jakimś wielkim kosztem i tu jest pod tym względem wygodnie.
Przejazdy w miarę spokojne, komfortowe.
Tak, przejazdy są w miarę szybkie, wygodne, z punktu A do punktu B, blisko pod stadionem, więc tu nie mamy żadnych problemów z parkowaniem. Jak najbardziej jesteśmy zadowoleni.
Dziękuję.
Był, będzie, jest! Raków R K S! Był, będzie, jest! Raków R K S!
Był, będzie, jest! Raków R P!
Dojechaliśmy na miejsce, kibice ruszyli w kierunku stadionu, a ja uchwyciłem jeszcze dwie wypowiedzi.
Jesteśmy po przejeździe, wszystko przebiegło w porządku, nic się nie wydarzyło, jak zawsze zapraszamy całe rodziny z dziećmi, z nami będziecie się czu- czuć naprawdę bezpiecznie.
No jeżdżę na wszystkie mecze, jest wspaniale, ludzie są sobie życzliwi, policja nie przeszkadza, wszyscy są kulturalni. Na meczu również panuje wspaniała atmosfera. Dodam jeszcze, że miejscowi ludzie bardzo życzliwie spoglądają na nasze problemy klubowe.
Hmm. E, Podczas takiego przejazdu można się pozytywnie nastroić e, na mecz, do kibicowania?
No oczywiście. Można, no każdy, każdy z nas wolałby iść na Limana, ale no niestety wiadomo, jak to wszystko wygląda na dzień dzisiejszy.
Oczywiście, zrozumiałe.
Drodzy Państwo, koniec spotkania. Raków Śląsk jeden do zera. Wygrał mecz! Kto? Kto?
Na powrót do autokaru mamy dwadzieścia minut od zakończenia meczu i jest to w zupełności wystarczający czas. Jeśli ktoś obawia się, że może nie zdążyć, warto poinformować o tym osoby zabezpieczające przejazd lub poprosić je o numer telefonu, aby skontaktować się w wyjątkowych sytuacjach. Mecz wygrany to i nastroje dobre.
Kto strzelił bramkę? Malina! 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 Jesteśmy zawsze tam!
W drodze powrotnej możemy wysiąść na dzielnicy Północ, zaraz przy wyjeździe z korytarza północnego. Później bliżej centrum, przy lodowisku na Sobieskiego oraz na parkingu pod byłym Intermarché, skąd ruszał przejazd. Rozmawiałem chwilę z osobami zabezpieczającymi przejazd, które dbają o jego bezpieczeństwo. Wszystko poszło ok i nie odnotowały one żadnych incydentów.